festiwal, bo słońce będziemy czcić. On bardzo kochał słońce.
Poza tym ja chciałem tutaj wnieść, że Robert, nasz druh, ledwo co wszedł do miasta, cały uradowany, że wreszcie do Walaki dotarł. Przy okazji żeśmy zaczepili o sierociniec, bo było nam akurat po drodze.
Bardzo, bardzo dobre miejsce.
Chcieliśmy dzieci uradować, sieroty.
Wszystkie tam się weselą, na festynach bywają.
Tak. I proszę sobie wyobrazić, że był tam, była tam istota bardzo smutna, którą Robert...
Dobrze prowadzone miejsce. Fizek! Nie ma go w mieście jest.
Chwila, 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 nie trzeba. Robert roześmiał ją na śmierć.
Po czym sam zmarł.
Dobra.
Ze śmiechu.
Musicie rzucić jeszcze raz na perswazję. Niech rzuci kto ma was wyższą perswazję i rzuci z ułatwieniem. Ale to, <laughs> ale to jest srogi bullshit.
Agata,
dwadzieścia trzy.
Burmistrz, widzicie, że jest przez chwilę skonsternowany tym, co mówicie mu, bo chwilę potrzebuje, żeby przyswoić tę informację, ale po chwili, idąc w ciągu swojego, swojego toku rozumowania o wesołych ludziach, którzy pokonują smut, smutek życia, mówi: to iście heroiczna śmierć, iście wielka i to tak w obronie dzieci, dzieci, które na pewno to rozweseliło, no przecież musiało. Myślę, że w sierocińcu teraz panuje wesołość.
Oj tak, nieprzebrana.
Nie no.
śmiechom i zabawom nie ma końca.
Wszyscy śmieją się i dokazują.
I tak widzicie w tym momencie po e, twarzy burmistrza jakby tryby mu zaczęły pracować w głowie, jakby zaczyna łączyć i pod nosem mówi: gdyby tak, to słońce i pod nim bohater, miano świętego Andrala, tak na rynku i tak na wszystkich. Mówi: a by wam przeszkadzało, gdyby do kremacji doszło waszego towarzysza.